Pan diagnosta wyraził zgodę na to, żeby nagrywać. Jesteśmy bardzo zadowoleni. Sprawdzimy sobie, jak tutaj wszystko wygląda. Witajcie w nowym odcinku. Dzisiaj jedziemy na stację diagnostyczną celem wykonania badania technicznego, dlatego że jego okres dobiega końca. Jedziemy do firmy, która nosi nazwę juzjade.pl. Jest to firma, która wykonała zmianę przeznaczenia naszego samochodu z ciężarowego na specjalny kempingowy. Firma na co dzień trudni się produkcją pojazdów typu pomoc drogowa, lawety, autolawety. Można u nich też wynająć tego typu sprzęty, stąd pewnie ta nazwa Już Jadę. Zapytamy diagnostę, czy wyrazi zgodę na nagrywanie. Mamy nadzieję, że tak się stanie, a wtedy zobaczycie relację z tego badania technicznego. Bądźcie z nami, obserwujcie nasz kanał, subskrybujcie, dajcie łapkę w górę. No, jak widzicie, jesteśmy na stacji diagnostycznej, gdzie pan diagnosta. Dzień dobry, panie diagnosto. Pan diagnosta wyraził zgodę na to, żeby nagrywać. Jesteśmy bardzo zadowoleni. Sprawdzimy sobie, jak tutaj wszystko wygląda. Tutaj mamy zbiorniczek na wodę. Chyba nawet zapomniałem go opróżnić. Pan diagnosta wszystko posprawdzał, jest ok. Ale też, żeby samemu siebie nie zaskoczyć, wczoraj byliśmy na warsztacie, gdzie zrobiliśmy ustawienia zbieżności. Konserwacja jeszcze się nam trzyma. Wszystko jest tak, jak powinno być. Na szczęście. I zaraz spróbujemy wypytać pana diagnostę o podstawowe rzeczy. Rzeczy, które mogą nam się przydać podczas codziennej eksploatacji samochodów, kamperów. Ale może wyjdę z kanału, żeby było ciszej, może wyłączymy silnik. Wtedy będzie nam się łatwiej rozmawiało.
Panie diagnosto, jak przeszedł z wynikiem pozytywnym badanie?
Oczywiście jest pojazd sprawny, tym bardziej tak pan wczoraj, znaczy dzisiaj jak pan nadmienił, że też byliście na warsztacie, gdzieś tam były pewne rzeczy naprawiane.
No nie chciałem się zaskoczyć negatywnie, dlatego odwiedziliśmy zaprzyjaźniony warsztat, parę usterek zostało usuniętych drobnych, ustawiliśmy zbieżność, no bo w przyszłym tygodniu wybieramy się w dosyć daleką podróż, no a wiadomo, że lepiej jechać autem sprawdzonym, żeby było bezpieczniej, tym bardziej, że podróżujemy z dziećmi, całą rodziną. Na co należy zwrócić szczególną uwagę podczas eksploatacji pojazdu typu kamper?
No tak jak żeśmy już tam wstępnie ustalili, no, oprócz tych podstawowych rzeczy typu klocki hamulcowe, czy tam ewentualnie szczęki, tarcze, sprawdzanie płynów eksploatacyjnych, wiadomo, oleje, nie oleje, które są bardzo ważne, płyny chłodzące, płyn hamulcowy, układ kierowniczy, no to co wszystko praktycznie przy każdym pojeździe się sprawdza przy badaniu technicznym. Tu jedynie jeżeli chodzi o ten pojazd specjalny typu kamper, no należałoby jednak zwrócić uwagę na, on jest dodatkowo wyposażony tam wewnątrz, wiadomo, tam posiada kompleks sanitarny, kuchenny, muszą być tam jakieś zbiorniki na wodę, jakąś czystą, brudną, także to by też należało przed, właśnie to co Pan nadmienił, przed takim wyjazdem sobie posprawdzać. Bardzo ważną rzeczą jest oczywiście akumulator w takim samochodzie. Dużo pojazdów już ma jakieś tam własne źródła zasilania, czy jakieś panele słoneczne, także mogą korzystać oprócz tego tradycyjnego akumulatora z dodatkowych jakichś tam swoich źródeł zasilania.
Rozumiem. Czy często do Was przyjeżdżają samochody typu kamper na badania techniczne?
No powiem może tak, że zdarzają się, no nie aż często, nie za często może tak, ale przyjeżdża dość dużo pojazdów typu takich właśnie przerobionych kamperów, bo no nie czarujmy się, że taki kamper, taki oryginalny, gdzie standardowo jest produkowany, no to są koszta dość, dość wielkie. Nie ukrywam, że oczywiście przeróbka takiego pojazdu na pojazd specjalny typu kamper też na pewno mało nie kosztowała, nie?
Też do najtańszych nie należy, dokładnie.
I nie będziemy tam wnikać, powiedzmy, w kwoty, no ale przypuszczam, że dziesiątki tysięcy złotych na pewno brakło na samo może wyposażenie wewnątrz.
No tak, dokładnie, nie jest to tania rzecz. Ale tak wspomnę pokrótce, dlaczego przyjechaliśmy do Was. Dlatego, że Wy na co dzień zajmujecie się zmianą przeznaczeń samochodów, prawda?
Tak, tych zmian, jeżeli chodzi o zmiany pojazdów, dokonujemy dość dużo, tym bardziej no, firma jest jakby nie było producentem przyczep, naczep i zajmuje się oczywiście Z odpowiednią homologacją na zmianę przeznaczeń pojazdu.
Rozumiem, czyli na brak pracy z pewnością nie narzekacie.
No, nie narzekamy, dlatego tych diagnostów też jest trochę zatrudnionych. Mamy nadzieję, że szef załogi produkcyjnej, jak i z diagnostów jest zadowolony.
Rozumiem. Dobrze, ja widzę, że tam kolejne samochody przyjechały na badania techniczne. Nie będziemy już zabierać więcej czasu. Bardzo dziękujemy za rozmowę i do zobaczenia za rok.
Dziękuję bardzo i życzę powodzenia. Dziękuję, do usłyszenia, do zobaczenia.
Do zobaczenia. I w ten oto sposób zakończyliśmy badanie techniczne. Wszystko dobrze. Kolejna wizyta za 12 miesięcy. Oby bezawaryjnie, bezpiecznie przejeździć. A jak widzicie tutaj produkują się pojazdy. Pojazdy specjalne, autolawety, lawety. A my pędzimy przed siebie, przygotowywać się do trasy. Produkcja idzie pełną parą. Dziękujemy, że byliście z nami w naszym krótkim dzisiejszym odcinku. My zbieramy się, przygotowujemy się do dalekiej trasy. Zabieramy Was oczywiście ze sobą. Bądźcie z nami, oglądajcie, subskrybujcie nasz kanał. Zapraszamy i do zobaczenia.